Pierwszą wiedźmę jak wycinałem, to miałem siekierę i piłę moja twoja. I to wszystko.
Dał radę?
Dało radę.
Od czegoś trzeba było zacząć, nie każdy zaczyna od mafela.
Się pion od zaciosu się nacinało, piło moja twoja we dwóch. No tylko tyle się tam, wiesz, ojcu z gospodarstwa zabrało i, i się robiło. I zacios piątym, a poziom siekierką, ciach, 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 ciach. I krokiew była.
Piękne czasy, dachy stoją do teraz.
A jak sobie pierwszego sztila kupiłem, kurwa, jaki to był skarb.
No.
To, to, to było po robocie, to było, wiesz, odkurzanie, czyszczenie, była taka, kurde, że... I, i nikomu nie dałem, kurde. Wiesz, byli pracownicy, nawet nikt nie mógł dotknąć, ja tylko mogłem ciąć, bo jeszcze by kto zepsuł, nie?
Nawet do ręki nie wolno było wziąć. No tak. <laughs>
Fajna ta piłka, taka mniejsza trochę. Coś ci się tu nie zgrało. To.
No coś tak narysował środek troszkę nierówno.
Mhm.
To chyba środek właśnie jest ile? Jest.
Masz miarkę?
Mam.
osiemnaście i dwa. osiemnaście bez dwóch. Ołówek masz?
Mam. Bystre oko majstra wyhaczy nawet dwa milimetry. <laughs> Nie ma, że boli, musi być dokładnie. Tu nie ma miękkiej gry. Miękki jest styl.
Twarde mecenasy jestem, kurwa.
Twarde mecenasy jesteśmy dokładnie. <laughs> To nie tylko przyjeżdżają, wycinają, tylko chłopaki się uczą już znaczyć, na przyszłość będą mieć wiedzieć, za chwilę kupię maltowinkę i będzie wszystko sprawnie szło. No i pięknie. Parę słów do kamery na koniec.
No a duta musiałem sobie zrobić sam z pilnika, kurde.
Chłopaki znaczą murłoty. Majster lutuje.
Po wycinaniu sztilkiem jeszcze sobie dutem poprawiamy zaciosy, żeby było dokładniej. Jaka jest dokładność w ciesielce?
Do milimetra.
Ile?
Do milimetra.
No milimetr. Dlatego ołówek musi być zastrugany, a nie kurwa taka poła, bo wtedy rysuje. Linia ma więcej jak, pół, jak milimetr, nie?
No to już jest poła jak coś. To już jest za, za, za mało zastrugane, ale on już sobie przeszedł dzisiaj.
Zobacz, ile za dużo wciąłem.
O! Będą się w komentarzach czepiać.
Musi być coś do czepiania. Jak nie było komentarzy, to nie było zasięgów.
No tak.
Że zawsze trzeba coś spierdolić, żeby mieli o czym pisać.
To po co się tak starasz?
Ostatnio widziałeś, jak się jebnąłem na filmie, jak liczyłem?
<laughs> Nie. Nie, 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 nie oglądałem tego filmu.
No komentarzy było tam z pięć, od razu mnie poprawili, że źle.
Tak?
A specjalnie zostawiłem, że...
<laughs> No i pięknie, teraz to siądzie ładnie.
Dobra. Co teraz? Obcinamy końcówki, tak?
Zaczynamy końcówki. Mas to się nie pierdala, krokwie dźwiga. Nie ma tak, że siedzi na budowie i pokazuje. Twarda ciesielka. Chudy, ale byk. <laughs> Twardy mecenas.
Mamy krokwie dziesiątki, więc starczy nam ta malutka piła. Ona pod czterdzieści pięć stopni bierze sześć centymetrów, a tutaj mamy pięć do przecięcia. Mamy prąd? Podłączysz? I piłkę sobie na czterdzieści pięć stopni ustawiamy. Gdzie tu?
I tutaj mamy zawsze czterdzieści pięć stopni na krokwi narożnej.
No tu mamy nasz wymiar kontrasowania, pion i tniemy po linii pionu.
W mafelku jest tutaj taka, taki znacznik, do którego tniemy, odsuwamy się kawałek. Teraz będzie odcinany okrop.
Yy, teraz która to kreska? Ta kreska, tak?
Ta kreska tutaj dalej będzie szła.
No to ta.
To wcześniej.
Okej. A i w kalenicy mamy, mamy tą linię cięcia. Tniemy sobie zawsze piłę z drugiej strony kreski, tak żeby o grubość piły uciąć więcej, bo może różne są tam te belki kalenicowe, może być grubsza, cieńsza, a nam zależy na tym, żeby siadło dobrze na zaciosie, a tutaj krokwie ze sobą się wcale nie muszą spotykać. Tam może być szczelina i to jest celowo robione, żeby tam była szczelina, po to, żeby na zacios ładnie siadło. Żeby się kurde nie jebnął z tymi kreskami. Ale ładna, pokaż ją tak wzdłuż.
Piękna hokejówka.
Ale będzie, tu będzie dopiero hejtu, że tym wypukłym w dół robimy.
Się zdziwią chłopaki.
A jeszcze trzeba patrzeć na to, w którą stronę drewno rosło, wiesz o tym? Tak jak rosło, tak musi być na dachu.
Ha, no tak, tak.
Nie może być korzeniami.
To gdzieś jest zapisane chyba w tym.
No kurwa, dobry cieśla to patrzy na belkę i wie, w którą stronę ona rosła.
Czyli ja jeszcze dobrym cieślą nie jestem. <laughs> Nie, jak pięknie wycięte. Jaki to model maszyny?
K S S osiemdziesiąt. Docinamy narożne. Jeśli mamy narożną tak do dwunastu centymetrów grubości, to sobie możemy spokojnie taką malutką pilarką mafele K S S osiemdziesiąt uciąć, bo ona tnie na sześć centymetrów, tnie pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Narożne, nieważne jaki kąt, zawsze tniemy na czterdzieści pięć stopni. No i tutaj zobacz, jaka fajna rzecz jest, nie? Bo w każdej innej pilarce mamy tutaj wskaźnik i taki schodkowy wskaźnik tutaj, który pokazuje linię cięcia przy różnych kątach, nie? A w mafelu nam się ten wskaźnik przesuwa razem z tarczą, nie? Czyli jaki byśmy nie mieli kąt, on zawsze nam wskazuje linię cięcia. Ustawiamy na czterdzieści pięć. Mamy jeden, jedno tylko ten, jedną blokadę i ona nam blokuje piłę tu i blokuje też tu. Tam jest taki jakiś mechanizm specjalny, który powoduje, że też ona się tutaj blokuje, jest stabilna. Otwieranie osłony tutaj kciukiem. Wygodnie sobie trzymamy krokiew i otwieramy osłonę. I my tutaj tniemy po drugiej stronie linii, czyli musimy sobie tutaj grubość tarczy jeszcze do tego wskaźnika dołożyć. Gotowe.